Miliony euro czekają na przedsiębiorców, którzy chcą i mają pomysł na dalszy rozwój swoich firm, aby te stały się jeszcze bardziej konkurencyjne na rynku. Aby nie przegapić tej okazji, by móc skutecznie ubiegać się o środki, w Domu Uzdrowienia Chorych w Głogowie odbyło się szkolenie wraz z konferencją na temat unijnych środków właśnie.
Na lokalnym rynku nie brakuje odważnych przedsiębiorców, którzy chcą inwestować w swój biznes. Na szkoleniu pojawili się też ci, którzy zlikwidowali swoją działalność z różnych przyczyn, ale teraz myślą o ponownym jej uruchomieniu.
Chciałabym właśnie pozyskać środki, rozwijać swoją firmę i przyszłam tutaj po to, żeby dowiedzieć się między innymi, w jaki sposób to zrobić, bo dotychczas no, no, nie interesowałam się tym i nie wiem, jak to zrobić i od czego zacząć. Więc myślę, że tutaj uzyskam odpowiednie informacje.
Wiadomo, jak jest ciężko z, z samymi opłatami Z U S i opłatami pracowniczymi, więc tutaj każdy grosz by bardzo pomógł na, roz, na rozwój, na innowacje, obojętnie jakiej działalności, ale i w tym, i w tym wypadku no, myślę, że takie fundusze są bardzo potrzebne, bo dają możliwości większe i, i rozwoju działalności, i rozwoju samego siebie, i, i możliwości pokazania się na rynku w ogóle w pracy.
Te pieniądze w dużym stopniu zostaną przeznaczone na przedsiębiorczość, na innowacje, na unowocześnienie. Skierowane te pieniądze będą dla firm, dla przedsiębiorców. Dlatego bardzo nam za, dla przedsiębiorców. Dlatego bardzo nam zależy, żeby tego nie przegapić, żeby na bieżąco informować naszych głogowskich pracodawców, naszych przyszłych inwestorów, gdzie, na jakiej zasadzie, jakie pieniądze można pozyskać.
Stąd też na szkolenie zaproszono przedstawicieli urzędów i instytucji, które zajmują się dystrybucją unijnych środków oraz wdrażaniem różnego rodzaju programów. Jednym z nich był omawiany program Jeremy.
Inicjatywa Jeremy jest moim zdaniem bardzo dostępna dla przedsiębiorców. Trzeba powiedzieć na początku, że sama inicjatywa Jeremy to są środki zwrotne w formie pożyczek bądź poręczeń, które trzeba w przyszłości zwrócić. Więc z porównaniem na przykład do dotacji jest to dużo bardziej mniej pracochłonne, mniej biurokrat, jakby papierochłonne, więc myślę, że to są dużo bardziej dostępne środki dla przedsiębiorców.
Bardzo ważne, żebyśmy nawiązali jakby kontakty, prawda? Żeby ten kontakt pomiędzy Urzędem Pracy a pracodawcą był jakby taki na bieżąco, stąd bardzo nam zależy, żeby jak największa grupa tutaj wzięła dzisiaj udział w tej konferencji, a nawet te osoby, ci pracodawcy, którzy nie dotrą, to oczywiście jakby staramy się my do nich jeszcze dotrzeć, że akurat w takim, takim terminie takie, takie pieniądze są do wzięcia i na takich i takich zasadach.
W szkoleniu wzięło udział kilkudziesięciu przedsiębiorców.